Niedożywienie to powszechny problem pacjentów onkologicznych, który dotyczyć może nawet do 85% osób z chorobą nowotworową. Jednak nie w każdym typie nowotworu ubytek masy ciała przebiega jednakowo. Zależy on od różnych czynników, takich jak rodzaj nowotworu, stopień jego zaawansowania, umiejscowienie czy wiek chorego. Największa i najszybsza utrata masy ciała dotyczy 5 typów nowotworów. Jest to nowotwór trzustki, żołądka, nowotwory głowy i szyi, płuca oraz jelita grubego. Dlatego też na tych pacjentów w pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę już w momencie diagnozy. Jeżeli nawet pacjent, na przykład z nowotworem jelita grubego, nie będzie niedożywiony na pierwszej wizycie w Państwa gabinecie, a nawet będzie to pacjent z nadwagą czy otyłością, to można założyć, że na jakimś etapie jego leczenia będzie pacjentem niedożywionym. Dlatego w celu najlepszego przygotowania pacjenta onkologicznego do leczenia należy już w momencie diagnozy choroby onkologicznej włączyć żywienie medyczne. Szanowni Państwo, nie traćcie szansy na przejście przez cały proces leczenia swoich pacjentów onkologicznych bez konieczności jego przerywania z powodu niedożywienia. Dlatego zadbajcie o ich stan odżywienia już w momencie diagnozy onkologicznej poprzez włączenie żywienia medycznego.